Ok, jesteśmy w kolejnym etapie. Pamiętaj, powoli, spokojnie. Te materiały są udostępnione na początku miesiąca trzeciego, ale pamiętaj, że masz na to, aby je wprowadzić naprawdę 30 dni. Więc powoli, spokojnie. Czas na modyfikację afirmacji. W poprzednim materiale przypomniałem o skali Becka. Mam nadzieję, że jest to zrobione. O tym, że ten quiz jest wypełniony i Twoja punktacja jest zapisana w tabeli. I zastanów się nad tym, czy poprawił się nastrój, czy jest na tym samym etapie i czy wszystkie ćwiczenia, które zaproponowałem, udało się wprowadzić. Modyfikacja afirmacji, tak? Nowe myśli się pojawiają, więc czas na to również, aby zmodyfikować swoje afirmacje. Oczywiście te podstawowe zdrowia, szczęścia, spokoju, harmonii zawsze przepisujemy i zamieniamy myśli negatywne na myśli, na słowa, myśli, które powtarzasz, pozytywne. Tak? Pamiętaj, nie wyeliminuj zwrot nie, czyli nie mogę tego zrobić. Zamiast nie mogę tego zrobić, pojawia się mogę to zrobić. Jeżeli pojawia się nie chcę być smutna, zapisz chcę być wesoła. Jeżeli pojawia się gdziekolwiek nie, myśl nad tym tak długo, aż znajdziesz właściwe, przeciwstawne znaczenie pozytywne. I co jest jeszcze ważne? Tu i teraz. Więc czas po raz kolejny w miesiącu kolejnym zmodyfikować afirmację. Więc do dzieła. Co jeszcze modyfikujemy? W pierwszym miesiącu było stworzenie afirmacji, w drugim miesiącu była propozycja śpiewaj afirmację, a więc na co czas w miesiącu trzecim? Dokładnie tak. Podczas kiedy śpiewasz, poruszaj się, potańcz, tak jak tylko potrafisz. Puść jakiś fajny podkład muzyczny sobie i spróbuj pokręcić się wesoło. Spróbuj. Ja nie mówię, że jest to łatwe. Ja wiem, że to jest bardzo trudne w stanie depresyjnym, ale w miesiącu trzecim myślę, że już możesz to zrobić. Poruszaj się bardzo wesoło. Znowu jest to oparte na badaniach naukowych. Taniec i śpiew powoduje wydzielanie się substancji w naszym organizmie, które w dużym stopniu poprawiają nasze samopoczucie. A żeby je uzyskać w sposób naturalny, trzeba w sposób naturalny sprowokować ich wydzielanie się. A więc czytasz afirmacje, śpiewasz je i do tego tańczysz. Tak jak potrafisz.
Wiem, że to może wydawać się troszeczkę dziwne. Jak robienie takich rzeczy może wpłynąć pozytywnie? Wpływa. Po prostu wpływa. W jaki sposób? Nadal badania naukowe w tym zakresie się toczą, więc coraz więcej tych informacji możemy uzyskiwać. Śpiew i taniec, wydzielanie się pozytywnych substancji w naszym ciele, które dają nam przyjemne samopoczucie. Więc proszę Cię, zrób to. Mam nadzieję, że przekonałem i zapraszam do kolejnego etapu. Pamiętaj, najpierw zrób afirmację. Potem dopiero, jeżeli będzie to zrobione, oznacz, że zrobione. I dopiero w tym momencie możesz przejść do kolejnego materiału, do kolejnego odcinka. Powoli, spokojnie. Masz właściwą ilość czasu. Do zobaczenia w kolejnym materiale.